Piłkarski sezon kończą nie tylko drużyny męskie. trzynastego czerwca na boisku przy ulicy Kazimierza Wielkiego w Kętrzynie ostatnie ligowe spotkanie rozegrały zawodniczki miejscowego D K S u. Niestety nasze dziewczęta przegrały z drużyną Mamry Giżycko zero do dwóch, kończąc ostatecznie rozgrywki na piątym miejscu w trzecioligowej tabeli.
No, dziewczyny w tym, w tym sezonie troszeczkę słabiej wypadły, niż bym sobie tego życzył. Powodem tego w głównej mierze były kontuzje, szczególnie bramkarki, którą, którą po prostu no, mieliśmy jedną i prawie w każdym meczu ktoś inny musiał bronić. Kontuzja też kluczowej zawodniczki Kozłowskiej Urszuli, która, jest, która była motorem naszym do tej pory i strzelała jak naj, najwięcej bramek. To, to właśnie te dwie kontuzje były najgorsze, znaczy najtrudniejsze i, i najbardziej nam jak gdyby pokrzyżowały plany. Dodatkowo też w każdej rundzie jest kilka odejść zawodniczek do szkół, czyli wyprowadzają się czy, czy do, do Gdańska, czy do Olsztyna. W tej rundzie straciliśmy pięć zawodniczek i dlatego ten skład musiał być strasznie mocno przemeblowany, wsparty młodzieżą, a młodzież jeszcze musi dużo się uczyć i, i dlatego nie do końca jestem zadowolony z wyników. No i, i kolejna sprawa, no to są sprawy szkolne, gdzie w pewnych momentach graliśmy w dziesiątkę, w dziewiątkę i, i wyniki wytrzymywały dziewczyny do siedemdziesiątej ósmej minuty, a grają osiemdziesiąt minut i tam traciliśmy bramkę i przegrywaliśmy mecze po jeden zero. Zajęliśmy w tej chwili piąte miejsce w tabeli. Myślę, że to nie jest szczyt naszych marzeń, bo, bo wiele meczy mogliśmy wygrać, a, a przesądzało to właśnie to, że gorące głowy młodych dziewczyn, dziewczyn, które miały sytuacje bramkowe, mogły strzelić bramkę, a, a po prostu no, nie miały doświadczenia i brakowało im tego doświadczenia i, i nie strzelały tych bramek. No i, i a przeciwniczki były w tym momencie bezlitosne, wykorzystywały nasze błędy, szczególnie błędy bramkarskie, bo wiadomo, jeśli stoi na bramce zawodnik z pola, to trudno od niego oczekiwać tego, żeby doskonale łapał piłkę i każdą piłkę, prawda? Tutaj jest właśnie taki, taka dziwna rzecz, bo Kętrzyn, miasto Kętrzyn jest dużym miastem, a ja mam w drużynie trzy dziewczyny z Kętrzyna. Trzonem to praktycznie to jest tak: Daria Wołowik, Karolina Kozłowska, Magdalena Harkot, Malwina Grabias. Do pewnego momentu była Agnieszka Woźniak, ale też właśnie na, na meczu doznała kontuzji i, i po prostu w, w, musi pauzować. No ale na szczęście, że, że, że to było na meczu, że okazało się, że dziewczyna ma wadę serca i dobrze to teraz wykryliśmy, a, a nie później, prawda? I to są Daria Wołowik, mówię, Magda Seges, to są dziewczyny, to jest trzon zespołu. No miały propozycję gry w pierwszej lidze w Stomilu Olsztyn, ale, ale niestety <laughs> dziewczyny powiedziały, że są związane z Kętrzynem i nie interesuje ich gra dla Olsztyna. Chcą grać dla Kętrzyna. Trzy dziewczyny są z Kętrzyna tylko, a pozostałe dziewczyny to są okolice. To, to jest Wilkowo, to jest Nowa Różanka, to, to jest I inne miejscowości, nawet Srokowo, za Srokowem dziewczyny też mieszkają, także wszystkie te okoliczne tutaj miejscowości, które są tutaj związane z Kętrzynem, gdzieś w okolicach dwudziestu kilometrów. No teraz będziemy musieli się, że tak powiem, zebrać i porozmawiać z sobą, czy chcemy dalej grać, bo, bo mnie jako trenera nie interesuje w, w takiej formie praca, gdzie ja muszę się zastanawiać, kogo mam wystawić w dzisiejszym... Dzisiaj, dobrze, jakbym się zastanawiał, jakbym miał piętnaście dziewczyn, ale jak mam dziesięć czy jedenaście, no to jest naprawdę tragedia i te dziewczyny się męczą też, bo ktoś tam musi za kogoś pracować i niestety to jest taka determinacja, gdzie, gdzie te dziewczyny widzę, że bardzo chcą grać i, i grają, ale, ale no, no brakuje, w którejś minucie zabraknie tej siły, te, tej, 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 tego ostatniego tknięcia nogi i, i przegrywamy mecze. No.